Po pierwsze, jeśli, y, w, jeśli jesteśmy w trakcie bitwy i gramy bitwę, to rozmawiamy tylko o bitwie. W sensie komunikujemy się, tak, kogo fokusować i tak dalej. Nie kłócimy się podczas bitwy ani o czyjąś pozycję, ani o taktykę. Jeśli ktoś ma y, problem z taktyką, to po bitwie na spokojnie sobie przegadamy. W trakcie bitwy,
Ewentualnie wypierdala.
W trakcie bitwy, nie, ja chętnie posłucham, tylko żeby to nie było w trakcie bitwy. Po bitwie, bo to jest najgorsze, co można robić, się kłócić w trakcie bitwy, jak gramy jeszcze o wygraną. Druga rzecz, to właśnie tego. Będziemy grać pierwsze dni głównie kopalnie, więc moduły jakie? Na C S-ach H P turbo dosyłacz, na dziewięćset siódemkach dwieście siedemdziesiąt siedem to samo, na Chiefach najlepiej też, ale może być staba zamiast y, turbo, ale najlepiej też.
nie, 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 lepiej turbo.
Lepiej turbo mieć.
Lepiej turbo, bo nie dojedziesz na pytam przestrzał heala ewentualnie, bo do dziewięćset siódemki wjeżdżały.
A ja mam też takie pytanie, bo taki bardzo popularny streamer Pandi grał ze stabilizatorem na C S-ie, to tak mam grać?
Przyjebano ogólnie, nie, nie słuchaj.
Nie, nie gramy, gramy na C S-ach bez stabilizatora, C S-y i tak głównie szybko giną, bo będą blokować tylko i wyłącznie.
Żartuję, kurwa, chill.
Dobrze, jakby ja nie wiem jeszcze kto żartuje, kto nie. Ja mówię, H P turbo dosyłacz proszę mieć i brać czołgi, na których macie polowe. Tak, jeśli ich na przykład ktoś będzie się wahał między, nie wiem, Chiefem a dziewięćset siedem, na dziewięćset siedem nie ma polowych, na Chiefie ma polowe, to niech mi to powie. Tak. Eee, dobrze, to jeszcze jedna sprawa. Eee, tak, e, jeśli chodzi o bitwy, tak, jakie ja rzucam, to e, tak jak tam, nie wiem, dzisiaj ktoś pisał na grupie, tak, ja zazwyczaj będę rzucać więcej bitew, zazwyczaj ich będzie za dużo, ja to sobie wszystko pozdejmuję, proszę się o to nie bać i tak dalej. Zazwyczaj o siedemnastej pięćdziesiąt mi można się drzeć na mnie, że czegoś nie zdjąłem, tak? Zazwyczaj do siedemnastej pięćdziesiąt już wszystko zdążę zdjąć. Dzisiaj na przykład to minutę przed jeszcze mi się udało wepchnąć tam lepszą drabinkę na tę dziewiętnastą. Więc ja siedzę do końca i czekam z tymi bitwami. No i ogólnie jak mi się coś jeszcze przypomni później w trakcie, to będę mówił, ale takie najważniejsze zasady, na, najważniejsza moja zasada to jest, że w trakcie bitwy skupiamy się na bitwie, rozmawiamy o bitwie. O i nie kłócimy się po prostu. tak?
Mam jedno pytanie. Na C S-ach chcesz mieć dwa, jeden z apteczką, drugi chcesz mieć z benzyną?
Tak.
Nie chcę mieć benzynek.
Nie. Jebać
Nie, nie muszą być benzynki. Mam, y, szczególnie, że teraz mamy lepszą stronę.
To Bartosz do dziewięćset siedem.
Nawet uważam. Bez benzynek. Bez benzynek. dziewięćset siedem mają się klepać na healu, y, więc y, jak się tego, jak wam jebnie dowódcę czy ładowniczego, to jest pizda, a te naprawdę paliwko nie daje wcale tak dużo na kopalniach, bo jest się bardzo szybko na środku, więc tych paliwek uważam w ogóle jest bez sensu brać. Więc ani na C S-ach, ani na dziewięćset siedem paliwek nie tego, nie trzeba brać.
Dobra, za to za dziesięć minut.
Dobra, e, jakie czołgi trzeba przygotować teraz już przede wszystkim C S A?
No i jeszcze... Dobrze, i tak, na kopalnię line-up jest następujący.
C S A dziewięćset siedem.
E, Bartek, tylko jeszcze ci wspomnę jedną rzecz, bo jak gramy od, od góry, tak?
Weź...
Od góry chyba gramy.
No.
To kolega tutaj nie ma tych czołgów, co wymienimy, co wcześniej gadaliśmy, to by mógł zagrać kamień S T B-kiem? Bo on nie ma, on ma albo S-konia, albo S T B ka, bo...
Dobrze, dobrze, właśnie, zaraz do tego przejdę, więc tak,
Ale kto, o kto?
No, no, spoko.
jeśli chodzi o wybieranie składu teraz, tak? E, ja tam e, chyba tylko można samego siebie teraz przerzucać, zmienili to.
Mhm. A, i można mogę tylko rangi wyżej.
E, no właśnie, e, nadal nie przerzucamy siebie samych oczywiście, o ile ja nie powiem, tak? I też proszę się nie obrażać, jeśli kogoś nie wezmę. Jeśli kogoś nie wezmę, to znaczy, że albo nie ma czołgu, albo to była kwestia po prostu losowa, bo tak, bo wzięło mi się kogoś innego. Zazwyczaj staram się pamiętać, kto grał mniej, ale mamy w składzie dwadzieścia pięć osób, które będą w kratkę, więc jest duża szansa, że nie będę pamiętać wszystkich, którzy grali na przykład mniej bitew. I więc na przykład na y, ważniejsze bitwy, tak jak dzisiaj, pierwsze bitwy są najważniejsze, bo są na najwyższe elo. Tak, no mimo wszystko gramy na tysiąc dwieście pięćdziesiąt elo, ale nie można ich potraktować lekko. Y, gramy na nich na pełnym skupieniu, więc też będę brał czołgi takie, które potrzebuję. I jeśli y, ktoś nie ma czołgów, to jest szansa, że go po prostu nie wezmę. Druga sprawa, jeśli ktoś, y, tak, y, a propos wybierania, jeśli ktoś y, będzie nie przestrzegał tych moich zasad, w sensie będzie kłócił się w trakcie bitwy, będzie się sam przerzucał, nie będę, będę taką osobę rzadziej wybierał na bitwy.
Microphone muted. Cicho. Microphone activated.
Po prostu jeśli będę mieć do wyboru dwóch, jeśli ktoś mi po prostu podpadnie specjalnie albo na, nawet niespecjalnie, ale zwrócę mu uwagę, a on się y, nie, nie zastosuje do tego, co powiem, tak samo nie będę po prostu brał na bitwy. To jest jakby jedyna rzecz, którą jakby ja mogę wprowadzić dla jakiejkolwiek, żebyśmy jakąkolwiek po prostu tutaj e, dyscyplinę sobie trzymali, tak, tego słowa szukałem.
Trzymać dyscyplinę.
I więc tak, jeśli kogoś nie wezmę, znaczy, że albo czymś zawinił i jeśli on nie wie, że zawinił, to proszę się do mnie zgłosić sobie, wyjaśnimy to na osobności, nie w trakcie bitwy. I, i a jeśli kogoś yy, tak nie wezmę, to też mówię. Najczęściej nie będę brał po prostu, bo ktoś nie ma czołgu, albo drogą losową, po prostu wezmę osobę, która mm, będzie pierwsza na liście, albo która po prostu mm, będzie, uważam na przykład, y, jeśli gramy na lepszego przeciwnika, uważam, że osoba jest odrobinę bardziej skillowa, to ją wtedy wezmę, tak? Ale ogólnie zazwyczaj jak kogoś nie wezmę, Powtarzam, to przez to, że nie ma czołgu.
Słyszysz, Maniek?
Tak, i muszą się osoby nie mające czołgów liczyć z tym, że będą brane, że, że nie będą brane, jeśli nie mają czołgu, którego ja chcę, na bitwy z mocniejszymi przeciwnikami w drabinkach, tak? No bo wiadomo, no dzisiaj nie będzie jakoś dużo bardzo mocnych przeciwników, ale pierwsze bitwy będą na najmocniejszych w tych drabinkach. No, koniec ogłoszeń parafialnych.
A, czekaj, jeszcze jedno.
jak tam Maniek coś jeszcze ma, to pytania proszę.
Ja mam.
no.
Ja mam, kurwa. Ale teraz morda wszyscy, bo ja mówię, dzięki.
No, Maniek.
Ogólnie powiem ci, Bartuś, tak, mam kumpla Bronka, on tam kiedyś prezydentem Polski był. I ten.
Ja pierdolę.
I zamknij mordę, kiedy mówię, dziękuję. I ten.
Ja.
On, on by mógł wziąć S T B K, bo gramy z góry, to kamień S T B K oddaje ogólnie. Więc ja bym...
Dobrze, to jak będę, wy...
Bartek rozważa.
jak, ja będę wybierał skład i będę widział czołgi, to ci powiem dopiero.
No.
No przecież.
Spoko, ale no git, git, dobra. Tylko mówię, że choć wiesz, jak ogólnie, bo kolega ma tylko S-Konka albo S T B K, to już S T B K.
Nie, mam A M X-a jeszcze. V Z mam.
No, V Z jest...
Kiedyś
Mogę V Z.
No, wiesz, na jednego zamiast jednego chiefa sobie można wziąć.
Dobra, spiny, bez spiny.
No
No, tak, właśnie dlatego mówię, jeśli kogoś nie wezmę, to po prostu, bo ktoś nie będzie miał czołgu, tak?
Spokojnie, Maniek.
I proszę tego nie brać do siebie.
No i tak o. No i dobra, tak o.
A i też jeszcze jedna rzecz, to żebyście boostów randomowo sobie nie brali na bitwy, nie? Jak coś to
O,
to jest,
Bartek wam powie.
Bartek będzie mówił podczas-
Może mówić.
Tak, to jest, tak. I też proszę mi nie mówić, czy bierzemy boosty, nie pytać się po prostu o to, bo ja zazwyczaj przed bitwą będę wiedział, czy bierzemy boosty, czy nie.
bitwą wam powie.
O, ale bym ci tak beknął w mordę.
No i chuj.
Masz
Tak, i jeszcze zasada z bindami,
Na
Ja, ja tylko ja jestem kurwa.
E, tylko Maniek może puszczać bindy. Bo ja bindy lubię.
No nie, Maniek, ma, ma, masz O tak.
Hop, dawaj, dawaj,
No i chuj. Pokampaniowane.
Tak,
Wiertarka najlepsza.
Także, i, o, i, no więc, no, o ile tam mówię, jak już jest wygrana bitwa, to tam binda można puścić, ale jak jest skupienie i coś tak dalej, bindów nie puszczamy.
piętnaście po jest bit.
Jeszcze wracając, Pytanie do Zajcewa.
zero zero jest bitwa teraz. Także zaraz
Teraz powinno wyskoczyć do minuty.
Mam pytanie do Zajcewa jeszcze, chłopaki, ogólnie.
No.
A czemu twoja stara pizdą za kasownik w autobusie?
Zajebać wszystkie, ale dobra.
Oj, każdy kto się zasiał, znaczy, że ma mniej niż piętnaście lat, więc proszę o zgodę od rodziców.
Się z tego wczoraj tak że się posikałeś w gacie, kurwa, więc się nie wychylaj.
Zgodę rodziców.
Ja mentalnie dwanaście, okej.
A mam pytanie, Pandi zbierałeś zgody, żeby można było wstawać na YouTube'a?
Kurwa, takiego
Tak, właśnie. Nawet pieczątkę kurwa dawałem.
No ty. Michu, masz zgodę od rodzica w końcu, czy nie?
Właśnie.
Chuj mi to.
No to kurwa.
No i to już wiemy, kto dzisiaj pauzuje.
Dobra, minus bitwa, kolega.
No.
Ej, no.
No podpadłeś mi, nie masz zgody od rodzica.
Łatwo. Jesz, jeszcze się obraziłeś. plus jeden.
Było się nie przyznałaś, że masz mniej niż osiemnaście.
No dzięki za poradę, kurwa.
Czekaj, idę otworzyć drzwi.
Ale dużo kredytów.
Ogólnie mam przekaz do ludzi bez psychy, chłopaki.
Mm.
Respirator i chuj.
Dawaj, dawaj.
Co mam?
O kurwa, czekaj, piwo w zamrażalniku, czekaj.
Swoją starą wiglo rozbierali Eskimosi i jej wsadzali haka do cipy.
Ale nikt nie pytał ogólnie Zajcew, więc nie wiem, jak ty to masz fajnie w domu, kurwa.
Kurwa, Maniek, ty masz tyle tych bindów, że możesz dawać bindami normalnie na bitwie, nie?
No.
Jest.
Ja spytaj, skąd to ma.
Mentor na wokalu, kurwa. Łapie karaoke z mentorem, kurwa, najebany.
Kopalnie.
O jest, dobra.
Chudemo.
Są, są.
Dobra, ogólnie ja mogę sam się wrzucić, bo jestem zajebisty. Dzięki.
Aha.
O Boże, to te kurwy kampione.
No, Kelvin, rzucaj się na cesie.
O. E U dwa.
Dobrze, dziękuję.